Witajcie. Dzisiaj pokażę, co eksperci uważają o zarobkach w Polsce. Ile to znaczy dużo. Zapraszam do oglądania.
Ile to jest dużo zarabiać w Polsce, Bartosz Marczuk?
Według badań C B O S-u, czyli to jak pytamy Polaków, ile to jest dużo zarabiać w Polsce, to Polacy nam odpowiadają i to dość dobrze nam odpowiadają, bo zaraz powiemy o tym, co mówią nam statystyki, że to jest około dziesięć do piętnastu tysięcy złotych netto na osobę w rodzinie. Czyli jeżeli mamy rodzinę, znaczy nie, czyli jeżeli mamy dwa plus dwa rodzinę, powiedzmy taką statystyczną, no to jest około sześćdziesiąt tysięcy złotych netto.
No, a jak się ma dzieci?
No i musimy przyznać, że sześćdziesiąt tysięcy złotych netto nie,
Rocznie.
Nie, jak rocznie?
miesięcznie.
A,
Że to jest
sześćdziesiąt.
o, o, dobra, dobra.
bogaty. Że to jest bogaty. Czyli to jest około stu tysięcy złotych brutto miesięcznie. No trzeba przyznać, że to są już duże pieniądze. Natomiast jak spoglądamy sobie z drugiej strony i widzimy, jak definiowane jest bogactwo tam z, od strony statystycznej, a propos tego, co redaktor Jankowski był łaskaw y, wspomnieć, to mówimy o tym, że są ludzie bogaci, bardzo bogaci i ekstremalnie bogaci. I ty, jeżeli sobie podzielimy ich na takie trzy kategorie, no to ci bogaci rzeczywiście zarabiają dziesięć piętnaście tysięcy i mają około miliona złotych majątku netto, miliona złotych majątku netto, czyli mają powiedzmy dobrej jakości mieszkanie w dużym mieście. Później są bardzo bogaci, ci mają już trzydzieści czterdzieści tysięcy netto na osobę w rodzinie, uwaga, trzydzieści czterdzieści tysięcy netto i majątek rzędu dwóch milionów złotych, czyli to nie jest już tylko mieszkanie, ale pewnie dwa albo trzy mieszkania netto, bez kredytu. No i są też ekstremalnie bogaci, ale tych jest naprawdę już bardzo niewielu, to jest zero przecinek jeden procent naszego społeczeństwa, którzy mają sto tysięcy złotych na osobę w rodzinie, czyli jak ma cztery osoby z czterysta tysięcy, majątek rzędu dwadzieścia milionów plus i, y, y, i takie osoby, i takich osoby już jest bardzo niewiele. Czyli innymi słowy, w Polsce takich bogatych osób, tych, o których wspomnieliśmy, jest gdzieś mniej więcej siedem osiem procent, z tym, że tych ekstremalnych jest już bardzo niewielu. No i oni rzeczywiście dysponują dochodem wystarczającym takim miesięcznym. W percepcji też ludzkiej jest tak, że bycie bogatym w Polsce oznacza nie tylko te dochody, ale również to, że na przykład możemy trzy razy w roku pojechać na wakacje, mamy samochód nie starszy niż trzy cztery lata.
Uff, nie mieszczę się.
I a, pierwsze, pierwsze, do czego pan redaktor się nie zmieścił, rozumiemy, rozumiemy, że zdemaskowaliśmy i z redaktora, natomiast tak mniej więcej to wygląda.
<laughs> Zdemaskował mnie, zdemaskował mnie.
Czyli percepcja mówi nam dziesięć piętnaście tysięcy, trzy, cztery, trzy razy nawet do roku na wakacje i samochód. Badania mówią nam też od dziesięciu do piętnastu tysięcy w górę, majątek netto od miliona mniej więcej w górę. Majątek netto
I to jest łącznie siedem procent społeczeństwa mniej więcej.
to jest mniej więcej siedem procent społeczeństwa.
Czyli dziewięćdziesiąt trzy procent klepie biedę, tak, pan Kapuściński?
Ja nie powiedziałbym, że klepie biedę, to myślę, że...
Żartowałem, oczywiście to była kpina i szyderę od razu zastrzegam.
Pewnie nie klepie biedy, natomiast czy poczucie, czy Polacy mają poczucie bogactwa? To znaczy na pewno to, co powiedział ekspert nasz, pokazuje, że mamy wyobrażenie o tym, jak bogactwo może wyglądać. Natomiast jeśli spojrzymy sobie dokładnie, bo to znaczy, że celujemy całkiem nieźle.
To dziesięć piętnaście netto, tak.
Natomiast jeśli chodzi o poczucie bogactwa i biorąc pod uwagę, że bogactwo to nasze nieruchomości, gotówka, inwestycje minus długi, no to trzeba powiedzieć, że tu już chyba najlepiej nie jest, bo jednak my cały czas budujemy swój majątek w oparciu o hipoteki między innymi. Więc w takim przypadku to gdyby
No właśnie, mieszkanie na hipotece. Wliczamy w to bogactwo, czy nie?
Nie, nie, mówiliśmy o majątku netto.
Netto, czyli bez tej hipoteki.
mówimy o majątku netto, czyli odliczamy.
Tak.
Odliczamy, ok.
No i tu już jest gorzej, no bo pewnie jakbyśmy posunęli się do jakichś populistycznych haseł, to moglibyśmy powiedzieć, że naszą, naszą klasę średnią dzieli jedna rata kredytu hipotecznego od bankructwa. No bo biorąc pod uwagę kasę, jaką musimy wydawać na kredyt hipoteczny i średnie zarobki brutto w Polsce, no to już tak różowo to nie wygląda. Natomiast to nie znaczy, że nie jest lepiej, bo i poczucie Polaków, jeśli chodzi o bogactwo, i wskaźniki ewidentnie pokazują, że z roku na rok rośniemy.
A to chce pan powiedzieć, że klasa średnia w takim razie, obecną klasę średnią w Polsce stać na kredyt, tak, spłatę raty i koniec, kropka?
No i to jest sukces już.
I to jest sukces. A co z tymi wakacjami i tak dalej? Czy wyjazdami?
Myślę, że czasem muszą decydować, czy jechać na wakacje, czy, czy kupować mieszkanie.
Nie, ale to pewnie nie jest tak, że oni trzy razy mogą wyjechać, tylko raz mogą wyjechać.
Ta klasa średnia.
Ta klasa średnia. Jest też, jeszcze jest, też, jest, jeszcze jest pod, pod tym bogactwem jest tak zwana ta klasa średnia wyższa. Nie mówimy o średniej, tylko ich jest już dużo, ich jest dziesięć do piętnastu procent. Oni zarabiają około dziesięć tysięcy miesięcznie i mają do, majątek rzędu czterystu do ośmiuset tysięcy, czyli powiedzmy są mniej więcej w połowie spłaty tego kredytu.
Na łebka.
Ich jest całkiem sporo, bo to jest dziesięć do piętnastu procent. Później jest jeszcze klasa średnia, jeszcze większa i ci zarabiają więcej nieco, majątek pewnie mają nieco mniejszy. Natomiast to jest ważne, co tutaj powiedział, powiedział mój przedmówca, dlatego że jak my spoglądamy sobie na to, jak nadrabiamy te zaległości, jak szybko się bogacimy, gdzie, gdzie jesteśmy, jeżeli chodzi o gospodarkę świata, to mamy bardzo optymistyczny obraz.
W dwudziestym miejscu.
Na dwudziestym miejscu, dokładnie. Nasze P K B w tym roku przekroczyło bilion dolarów. Jesteśmy dwudziestą gospodarką świata, przekroczyliśmy Szwajcarię. I to jest ten obraz taki różowy. A zaraz przejdę jeszcze do czarnego, ale po, po środku jeszcze opowiem o tym środkowym. W środkowym, jak spoglądamy sobie, jakie mamy P K B na głowę w Polsce, tak? Czyli to wszystko, co wytwarzamy rocznie, konsumujemy, eksportujemy, no to tu już nie jest tak dobrze, tak? Tu już nie jesteśmy dwudziestą gospodarką świata, tylko jesteśmy na sześćdziesiątym miejscu na świecie. Mamy mniej więcej dwadzieścia pięć tysięcy dolarów na głowę. To jest, tylko że to jest z tego, co produkujemy rocznie.
Czyli wytwarzamy dóbr za osiemdziesiąt tysięcy złotych mniej więcej.
Mniej więcej na głowę.
Mhm.
Ale uwaga, P R L, wojny, zabory, odrabianie zaległości z-, z-, przez to wszystko. Jest taki raport, który przygotowuje szwajcarski bank, on się nazywa U B S i on bada globalną, globalnie, ile ludzie mają majątku, bo tak naprawdę, umówmy się, najważniejsze jest to, ile my mamy rzeczywiście tego majątku, bo możemy przez chwilę nie pracować, ale na przykład w sytuacji, w której potknęła nam się noga, możemy żyć z oszczędności, z nieruchomości. No i tu już rzeczywiście jest bardzo nieoptymistycznie, dlatego że Polacy nie mają majątku.
Czyli Polacy nie mają oszczędności?
Znaczy, jeżeli spoglądamy sobie na majątki, najbogatsi Szwajcarzy i Amerykanie mają majątek na, na średnio na osobę dorosłą, uwaga, to jest na osobę dorosłą, rzędu siedmiuset tysięcy dolarów.
Czy przeciętnie Amerykanin tyle ma?
Tak, siedmiuset tysięcy dolarów.
siedemset tysięcy dolarów.
E, e, ile mają Polacy? Czternastokrotnie mniej, pięćdziesiąt tysięcy dolarów.
Czyli?
To jest, to jest średnia, pięćdziesiąt, no pięćdziesiąt tysięcy to jest sto pięćdziesiąt tysięcy złotych.
No to trochę jest.
To nie jest bardzo dużo pieniędzy.
No sto siedemdziesiąt.
W tej chwili to już jest, bo to jest po trzy pięćdziesiąt.
Uch, to i wielu by dało tyle mieć.
Uwaga, ale na przykład Niemcy, Austriacy, Hiszpanie, to jest wszystko pięć razy od nas są bogatsi.
Hiszpanie też?
Pięć razy od nas są bogatsi.
No bo gromadzili wiekami ci Hiszpanie.
Dokładnie, bo gromadzili i teraz z tego, jaka jest, jaka jest, jaka jest nauka i lekcja. Liczy się tak naprawdę dokładanie rok do roku, rok do roku tego majątku. Bo na koniec dnia liczy się to, ile tego majątku mamy. I tutaj pan wspomniał na przykład o rynku nieruchomości, o starcie młodych ludzi, tak? Co jest teraz
To już koniec. Zachęcam do subskrybowania i komentowania.